Zarówno podejmowanie się nowych zadań, jak i wychodzenie z nowymi inicjatywami wymaga odwagi i silnego poczucia własnej wartości. Właśnie dlatego w tej lekcji skupimy się na budowaniu poczucia własnej wartości. Nim jednak przejdziemy do porad, które pomogą Ci wzmocnić Twoje poczucie własnej wartości, siły, niezależności oraz pewności siebie, wykonaj jedno ćwiczenie. Będzie ono dla Ciebie punktem odniesienia na przyszłość. Zadanie: poświęć teraz kilka minut i spisz na kartce swoje walory, atuty. Co czyni Cię wyjątkowym? Co wyróżnia Cię spośród innych ludzi? Co stanowi o Twojej unikatowości? Jeśli już wiesz, co świadczy o Twojej wyjątkowości i wiesz, kim jesteś, czas pójść o krok dalej i zastanowić się, kim możesz być. Odpowiedz na poniższe pytania w kontekście zawodowym. Kim jeszcze mogę być w pracy? Jakie stanowisko chcę zajmować w swojej pracy? Co jeszcze mogę robić? Czym mogę się zajmować? W swoich odpowiedziach możesz kierować się chęcią uzyskania zarówno awansu, jak i uznania. Nie musisz zakładać zmiany stanowiska pracy, możesz odpowiedzieć na te pytania w kontekście stania się autorytetem na obecnie zajmowanym przez siebie stanowisku. Odpowiedz na te pytania teraz.
Odpowiedziałeś właśnie na pytania, kim jeszcze możesz być w swojej pracy. Teraz spróbuj określić, jakie umiejętności musisz zdobyć, czym się wykazać, aby stać się tym kimś. Odpowiedz na poniższe pytania. Czego muszę się nauczyć? Czym mogę się wykazać? Jakie zadania muszę realizować? Jak powinienem, powinnam się zachowywać? Odpowiedz teraz na powyższe pytania. Perspektywa rozwoju i celu, do którego podążasz, pomoże Ci w utrzymaniu motywacji i będzie dodawać Ci sił. Podążając ścieżką rozwoju, pamiętaj, że Twoja przeszłość nie determinuje Twojej przyszłości. To, co się wydarzyło, może Ci pomagać lub utrudniać dotarcie do wyznaczonego celu, ale go nie determinuje.
Każdy dzień to nowy początek. Każdego dnia możesz zacząć od nowa. Nawet jeśli wczoraj zabrakło ci sił, czasu lub cierpliwości, dziś możesz zacząć od nowa. Dlatego naucz się wybaczać sobie słabości i niedoskonałości, wyciągaj wnioski z porażek i każdego dnia wykonuj mały krok w kierunku upragnionego celu. Pytanie tylko, czy tobie zależy na rozwoju? Czy chcesz wzrastać w swojej pracy i życiu? Pytam o to nie bez powodu. Wiele osób bowiem zatraciło pasję i radość życia. Przeżywają oni każdy dzień w taki sam sposób. Niewiele rzeczy sprawia im radość. Żyją w marazmie. Jeżeli chcesz odzyskać, utrzymać pasję i radość życia. Jeśli chcesz pozbyć się nudy, rozwiń w sobie ciekawość. Ciekawość sprawia, że nic nie jest nudne ani trudne. Osoby ciekawe chcą się uczyć i nawet gdy napotykają trudności, nieustępliwie szukają rozwiązania lub obejścia. Kultywuj w sobie ciekawość, a życie stanie się ciągłą nauką radości. Pamiętaj, że ciekawość jest stanem, który w stu procentach zależy od twojego nastawienia. Co za tym idzie, możesz w pełni odczuwać, czy odczuwasz ciekawość. Jak zatem rozbudzić w sobie pasję? W taki sam sposób, w jaki rozbudzamy w sobie miłość, ciekawość i wdzięczność. Po prostu ją poczuj. Jak tego dokonać? Najlepiej zacznij się zachowywać jak osoba z pasją, zacznij szybciej mówić, zacznij chodzić bardziej energicznie, wyprostuj się, podnieś wyżej brodę. Pamiętaj również o ciekawości, uśmiechu i życzliwości. Zmień sposób, w jaki się ruszasz i zachowujesz, a zmieni się to, jak się czujesz i kim jesteś. Choć początkowo możesz czuć się sztucznie zachowując się w sposób odbiegający od twojego wewnętrznego stanu w danym momencie, to bardzo szybko twój umysł podąży za ciałem. Badania to potwierdzają. Liczne eksperymenty wykazały, że nasze zachowanie zmienia nasze samopoczucie. Oznacza to, że jeśli zaczniesz się zachowywać jak osoba szczęśliwa, to wkrótce tak się poczujesz. Nawet jeśli stan ten nie będzie silny, to na pewno poprawisz swoje samopoczucie. W jednym z eksperymentów poproszono uczestników, aby przez pewien czas trzymali w ustach poprzecznie ustawiony ołówek. Taka pozycja wymuszała na uczestnikach ustawienie ust w taki sposób, jakby się uśmiechali. Oczywiście uśmiech był sztuczny, ale okazało się, że u wszystkich uczestników odnotowano poprawę nastroju.
Na podobnym mechanizmie opiera się joga śmiechu i terapia śmiechem. Udowodniono bowiem, że nawet wymuszony śmiech poprawia nam samopoczucie. Dodatkowo wykazano, że nawet sztuczny śmiech wpływa na wydzielanie przez nasz organizm hormonów szczęścia, dopaminy, endorfiny, oksytocyny, serotoniny. Są jednak osoby, które mają problem z poprawieniem sobie nastroju poprzez zmianę zachowania. Mowa tu przede wszystkim o osobach, które ciągle się zamartwiają. Osoby takie wciąż rozpamiętują przeszłe wydarzenie lub boją się możliwych konsekwencji przyszłych wydarzeń. Jeżeli miewasz podobnie, to wykonaj poniższe ćwiczenie. Pomyśl o czymś nieprzyjemnym, co wydarzyło się kilka dni temu. Przypomnij sobie to doświadczenie, wyobraź je sobie jako rysunek. A teraz odpychaj go za siebie w swojej wyobraźni. Rób to tak długo, aż zmieni się w ledwo dostrzegalny punkt znajdujący się w ciemności. Poczuj, jakby zdarzyło się to bardzo dawno temu. Zostaw ten obraz tam, gdzie go wysłałeś, łaś i nie myśl o nim więcej. Jest tyle innych, wspanialszych doświadczeń w twoim życiu. Pomyśl teraz o jednym z takich doświadczeń i przyciągnij je do siebie jak kartkę z obrazem. Poczuj towarzyszące ci wówczas emocje. Pamiętaj, że każde wydarzenie ma tylko takie znaczenie, jakie mu nadamy. To od nas zależy, czy uznamy dane wydarzenie za pozytywne czy tragiczne. Omówione wcześniej ćwiczenie możesz powtarzać tak często, jak tego potrzebujesz. Pamiętaj, że nie da się zmienić tego, co się wydarzyło. Możesz tylko wpłynąć na swoje zachowania w przyszłości. Dlatego wyciągaj wnioski z minionych wydarzeń, ale nie żyj w nich. Teraźniejszość jest znacznie ciekawsza. Na teraźniejszość masz wpływ. Dlatego zacznij działać teraz i zmień swoje obecne zachowanie, a zmienisz swoją przyszłość. Daj sobie szansę i wypróbuj opisane w tej lekcji techniki, one naprawdę działają.